Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony grzex Crow, a to kolejny dziwny symulator, a zarazem mini symulator. I moi drodzy, czy mama zabrania wam posiadać jakiekolwiek zwierzątko? Jeśli tak, to ten symulator jest specjalnie dla was i dziś, moi drodzy, będziecie mieli swojego własnego pieska, tak więc zaczynamy. Okej, to jest nasz pies, nasz pies nazywa się Fido. Mm, Dobrze, coś tam było napisane, że jeśli będzie długo coś tam, to nas zaatakuje. Niestety napis był tak szybko, że nie mogłem zdążyć przeczytać. Chodź tu, chodź tu. <laughs> Każdy z nas marzył o tym, żeby być właścicielem pieska, żeby go wyprowadzać, żeby go karmić, bawić się z nim i w ogóle. I fajnie, fajnie, że ktoś stworzył taką gierkę, ale co tu można robić? Chodź tu, piesku, szczekaj, szczekaj. Daj głos, daj głos. Niech mi ktoś wytłumaczy, jakimi klawiszami tu można, nie wiem, nakarmić psa. Albo, nie wiem, może posłać piłkę. Okej, jest jakaś piłka, ale ona się nie rusza. Hmm. Naciskam różnego rodzaju przyciski, ale niestety nic nie mogę zrobić. Może Enter? Nie. Okej, tak więc mamy swojego psa i co? W ogóle jaki ten pies ma oczy. Patrz na jego oczy. No chodź tu. A o, jakie ty masz oczy. Wow. Okej, tylko co dalej, co dalej? Nie wiem, mamy telewizor, nic tutaj. Nasikał pies, zły pies, chodź tu. Chodź tu. Kto to później będzie sprzątał? Bo ja nie, ja nie będę. Okej, tylko co dalej, co dalej? No nie wiem. Hmm. No nawet jedzenie nie mogę wyciągnąć. No i co? I będziemy tak krążyć. Chodź tu. W ogóle nie mam pojęcia, co tu trzeba zrobić, naprawdę. Choćbym bardzo chciał dowiedzieć się, jak sterować tym psem i może nie nim sterować, ale jak w ogóle go, nie wiem, troszczyć się o niego, przecież z głodu mi umrze. What the fuck? Ah! Co to jest? <laughs> Okej, nie mam pojęcia, co to było. Pies mnie zaatakował. To był, nie wiem, jak to nazwać, symulator posiadania psa. A przed wami był Grzex, tak więc do usłyszenia i do zobaczenia i uważajcie na swoje psy, bo czasem mogą was, bo czasem mogą was pogryźć.